A ja na scenę zapraszam panią Kingę Mąkę i generalnie opowiemy sobie o roli koordynatora w leczeniu pacjentek z rakiem piersi. Pani Kinga jest absolwentką Wydziału Zdrowia Publicznego Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. Od 2019 roku na stanowisku koordynator w Centrum Diagnostyki i Leczenia Onkologicznego w Narodowym Instytucie Onkologii w Gliwicach. Na co dzień stara się pomagać pacjentkom z rozpoznaniem nowotworu złośliwego piersi oraz pozostających w trakcie diagnostyki. Dziękujemy za przyjęcie zaproszenia i zapraszam do wysłuchania wykładu.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jestem onieśmielona tym, w jakim gronie tutaj goszczę. Jestem bardzo szczęśliwa, że w ogóle pani jest tak dużo, że macie tak silną społeczność, jesteście tak zaangażowane i głodne wiedzy, że chcecie się zaangażować w to, żeby jak najlepiej przebrnąć przez ten cały proces leczenia, przez proces walki z chorobą. No i naszym zadaniem jest tutaj paniom to jak najbardziej ułatwić. Ja jestem koordynatorem w Centrum Diagnostyki i Leczenia Chorób Piersi Narodowego Instytutu Onkologii w Gliwicach. Nie jestem tam jedynym koordynatorem, jest nas nieco więcej. Cały czas budujemy swój zespół, rozrastamy się nie tylko w sekcji raka piersi, ale we wszystkich innych rozpoznaniach. Ja na co dzień mam do czynienia właśnie z rozpoznaniem, które myślę, że panie aktualnie najbardziej interesuje. Więc chciałabym przybliżyć, jak to wygląda od mojej strony, jak mogę paniom pomóc. Z góry przeproszę troszkę, bo wiem, że jest trochę panów też gdzieniegdzie dzisiaj z nami na sali, ale myślę, że dzisiaj to jest pani dzień, więc będę kierowała swoje wystąpienie do pań. Dobrze. Na początek chciałabym przytoczyć krótką statystykę. Nie wiem, czy panie wiedzą, ale każdego roku około 22 tysiące Polek słyszy rozpoznanie nowotworu złośliwego piersi. Jest to bardzo trudny moment, bardzo emocjonalny. Myślę, że też kobiety są bardziej wrażliwe, jest to trudniejsze do przyjęcia. Oprócz tych emocji jest też masa procedur, przez które panie muszą przejść, bardzo dużo spraw, które trzeba załatwić. Terminów jest ogromnie wiele. I teraz panie stają w sytuacji, w której trzeba się z tym zmierzyć, przebrnąć przez to w miarę sprawnie, z jak największą korzyścią dla was. I tutaj myślę, że każda z pań się zidentyfikuje z jakąś emocją wyświetloną na ekranie w momencie, kiedy usłyszała rozpoznanie raka piersi. Teraz ważne pytanie, kim jest koordynator? Każda osoba, która kiedykolwiek korzystała z opieki medycznej, wie, jak obciążony jest system, jak wielu jest pacjentów, jak bardzo zapracowani są lekarze. Bardzo byśmy chcieli, żeby świat był idealny, żeby wyglądało to tak, że wchodzimy do gabinetu, lekarz ma nieograniczoną ilość czasu dla każdego pacjenta. Pacjentka może zadać dowolną ilość pytań, uzyskując na nią naprawdę wyczerpującą odpowiedź. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że te możliwości są nieco ograniczone. I tutaj pojawił się taki problem do rozwiązania, czyli jak wesprzeć system, jak wesprzeć lekarzy, nieco ich odciążyć i paniom ułatwić cały ten proces diagnostyki, leczenia, walki z chorobą. Pojawił się pomysł utworzenia takiego stanowiska jak koordynator. I tutaj koordynator jest właśnie takim przewodnikiem i chciałabym zaznaczyć bardzo istotną rzecz. Absolutnie koordynator nie wchodzi w kompetencje lekarskie. My tutaj nie staramy się udawać, że jesteśmy lekarzami. My chcemy paniom pomóc, przebrnąć przez tą ścieżkę jak najlepiej, jak najmniej boleśnie, odciążyć z takich procedur, o których na co dzień nie macie pojęcia, bo się z tym po prostu nie stykacie, a dla nas to jest codzienność. Każdy koordynator ma swoich podopiecznych, którzy pozostają mu przydzieleni na etapie postawienia rozpoznania. I koordynator opiekuje się pacjentem przez całą ścieżkę diagnostyki, leczenia oraz monitorowania. Każdego miesiąca pod skrzydła koordynatora trafia 20 nowych pacjentek.
Dobrze wiemy, że rozpoznanie nowotworu złośliwego dotyczy pacjentki, natomiast dotyka całej rodziny, dotyka przyjaciół, dotyka najbliższego otoczenia. Jest szereg procedur, przez które musicie przejść. Wiąże się to z wieloma przyjazdami, wiąże się to z wieloma godzinami oczekiwania na procedury. Wiemy, że spędzacie mnóstwo czasu w naszych jednostkach. I zdajemy sobie sprawę z tego, że to wsparcie okazywane właśnie przez najbliższych jest kluczowe, ale czasami niewystarczające. A dlaczego? Dlatego, że te meandry systemu są bardzo skomplikowane i my, jako osoby, jako część tego systemu, czasami znamy takie drogi na skróty, znamy jakieś... Wiemy, jak się do czegoś przygotować, coś, czego panie nie wiedzą i bardzo chętnie dzielimy się taką wiedzą. Także jeżeli pojawia się jakieś pytanie, co zrobić, jak się przygotować, myślę, że to jest naprawdę dobry adres, żeby udać się do swojego koordynatora, zadać mu takie pytanie, rozwiać wszelkie wątpliwości, a w związku z tym też mniej stresować się przed procedurą, na którą oczekujemy. Dlatego też zachęcam, żeby rodziny pacjentów, osoby, które są z pacjentem w chorobie, też udawały się czasami do takiego koordynatora, jeżeli czują taką potrzebę, jeżeli wiedzą, że pacjent potrzebuje wsparcia. I teraz najważniejsza kwestia. W czym koordynator może Wam pomóc? Przede wszystkim formalności. One towarzyszą każdemu na każdym etapie styczności z placówką medyczną. Jest ich sporo, a dla osoby, która nigdy wcześniej nie miała do czynienia z placówkami medycznymi, mogą być naprawdę przerastające, niejasne, zawiłe. Czasami pojawia się konieczność uzyskania dodatkowych dokumentów, a niekoniecznie wiecie, jak to załatwić, z kim porozmawiać, więc tutaj też zachęcam do korzystania z wiedzy koordynatorów. I teraz przejdźmy sobie taką ścieżkę pacjenta. Wszystko rozpoczyna się od rozpoznania. Po rozpoznaniu pacjent dostaje szereg zaleceń. Zaleceń dotyczących diagnostyki, czyli badań, które należy wykonać.
Wychodząc z gabinetu, pacjent dostaje szereg zaleceń, kartę podsumowującą wizytę. Bardzo staramy się, aby to wszystko było napisane jaśnie, zrozumiale, ale czasami pojawiają się pewne niedomówienia, coś trzeba wyjaśnić. Także do niektórych badań należy się odpowiednio przygotować. Wiemy, że wizyty odbywają się szybko. Wiemy, że nie zawsze pamiętacie o różnych rzeczach, na przykład o uczuleniu na kontrast albo o klaustrofobii. I w momencie, kiedy przychodzicie, panie, do domu i czytacie sobie tą kartę konsultacyjną i widzicie, że do tej mammografii to ja bym musiała być na czczo, bo jest podanie kontrastu, ale ja kiedyś miałam podanie kontrastu i niezbyt dobrze się po tym czułam. I wtedy dzwonicie do swojego koordynatora i mówicie, kurczę, no nie zauważyłam, jest to badanie z kontrastem. Ja ostatnio dostałam strasznej wysypki po nim. Czy możemy coś zmienić? I wtedy wasz koordynator idzie do lekarza, który ostatnio przeprowadzał z wami wizytę i ustala, jak możemy zmienić to badanie. Czy może uda się zastąpić jakimś innym, czy zrezygnujemy z jego wykonania. I po takich ustaleniach my kontaktujemy się z wami z powrotem i przekazujemy dalszy tok postępowania. Dobrze, jeszcze ważna rzecz. Zawsze wychodzę z założenia, że nie ma rzeczy, których się nie da naprawić, także zawsze się staramy tutaj jakoś nadrobić te niedomówienia. Teraz tak, kiedy diagnostyka dobiega końca, przychodzi kluczowy moment dla pacjentki, czyli konsylium lekarskie. I to tutaj zostają podjęte najważniejsze dla Was decyzje. Decyzje, jak będą wyglądały następne miesiące Waszego życia oraz to, jaka metoda leczenia będzie dla Was najlepsza, najkorzystniejsza. W konsylium lekarskim biorą udział lekarze radiolodzy, patomorfolodzy, onkolodzy kliniczni, chirurdzy, radioterapeuci, ale również pielęgniarka, psycholog i właśnie koordynator. Dlaczego z mojego punktu widzenia ważne jest to, abym była na konsylium? Dlatego, że mam wtedy cały obraz waszej ścieżki diagnostycznej, co determinuje rodzaj leczenia, jaki został wybrany, jakie procedury będą konieczne do wykonania i jakie przeszkody mogą się pojawić na waszej drodze. Więc łatwiej jest mi się wami zająć. Wiem, w którym momencie będę wam najbardziej potrzebna.
I teraz przechodzimy do chwili, kiedy zaczyna się to, na co pracowaliśmy od samego początku, od postawienia rozpoznania, przez diagnostykę, przez konsylium. Teraz zajmujemy się leczeniem. Układając plan leczenia, zawsze zakładamy najlepszy scenariusz. Myślimy, że leczenie przebiegnie książkowo, że nie będzie żadnych kłód pod nogami, ale wiemy, że życie jest przewrotne. Wiemy, że nie jest tak, że wszystko idzie idealnie. Czasami jest tak, że cykl chemioterapii nie może być podany, bo stan pacjentki na to nie pozwala, jej forma na to nie pozwala. Czasami rana po leczeniu chirurgicznym nie goi się dobrze. Czasami dopada cię po prostu jesienne przeziębienie i nie możesz do nas przyjechać. I to jest też moment, kiedy dzwonisz do swojego koordynatora i mówisz: kurczę, no nie dam rady. A my staramy się poukładać to tak, żeby jak najmniej odbiło się to na waszym leczeniu i na was, żeby to było jak najbardziej korzystne. Po zakończeniu leczenia kończy się pewien etap. Koordynator nie urywa z wami kontaktu, absolutnie. Jednak przestaje w tak ścisły sposób śledzić waszą drogę. I teraz to wy w tym momencie odzywacie się do koordynatora, kiedy czegoś potrzebujecie, kiedy potrzebujecie tego wsparcia proceduralnego. Proces od rozpoznania do zakończenia leczenia jest długi, a motywacja czasami gubi się gdzieś po drodze. W takich chwilach dobrze zgłosić się do kogoś, kto może wesprzeć, być głosem rozsądku, dać kilka dni wytchnienia dzięki przesunięciu niektórych procedur. Taką mamy moc. Ale tutaj chciałabym postawić pewne rozgraniczenie. Koordynator może was wesprzeć głównie logistycznie. Natomiast jeżeli chodzi o wsparcie w zakresie mentalnym, tutaj prawdziwym bohaterem jest psycholog i naprawdę warto korzystać z jego pomocy, ale koordynator może wam umówić do niego wizytę. Chciałabym poruszyć jeszcze jedną ważną kwestię, kwestię kontaktu, bo to on jest sednem naszej współpracy. Wraz z informacją o wprowadzeniu Krajowej Sieci Onkologicznej pojawił się szereg różnych informacji na temat tego, jak ten kontakt ma wyglądać. Koordynator pozostaje do waszej dyspozycji mailowej, telefonicznej, osobistej, jak najbardziej, w godzinach swojej pracy. Zawsze, kiedy koordynator jest nieobecny, też mamy urlopy, Wyznacza koordynatora zastępującego, który oczywiście ma wgląd do całej waszej dokumentacji i w pełnym zakresie wykonuje obowiązki kolegi, koleżanki zastępowanej, więc jak najbardziej można się też zwracać do takiej osoby. Czasami z jakichś względów pacjent nie ma potrzeby spotykania się ze swoim koordynatorem. Nie chce, nie wiem, z jakiejś przyczyny nie ma takiej chęci. Nie jest to problem, koordynator i tak zostaje przydzielony i tak ze swojej bezpiecznej pieczary śledzi waszą drogę, czuwa nad przeprowadzeniem wszelkich procedur. Kiedy coś się dzieje, kiedy widzimy, że nie wykonałyście jakichś badań, możemy was troszeczkę tam ścigać telefonami, żeby zatroszczyć się o to, żeby wszystko było wykonane, żeby wizyta była jak najsprawniejsza lekarska, żeby to leczenie było jak najlepsze. Koordynacja w onkologii jest tematem nowym. W naszym ośrodku staramy się opracować jak najsprawniejszy system monitorowania i zarządzania opieką nad pacjentem. Codziennie mierzymy się z wyzwaniami, staramy się uczyć na błędach, ale to stanowisko jest nowe. My tutaj staramy się dla Państwa uczyć, szkolić, dążyć do doskonałości. Wierzę w to, a wręcz jestem przekonana, że będzie wyglądało to coraz lepiej, że będziecie nam dawać jakieś informacje zwrotne, że wykażecie się też, Panie, względem nas zrozumieniem, my względem Was i że jakoś będziemy ze sobą fajnie współpracować dla ogólnego dobra, głównie pań. Ja bardzo dziękuję za ten wspólny czas, dziękuję paniom za uwagę. Bardzo mi było miło.
Pani Kingo, dziękujemy serdecznie za ten wykład. Czy są jakieś pytania z sali do pani koordynator? Ja wiem, że wasza praca jest bardzo ciężka. Jak z ciekawości, ile macie pacjentek pod opieką?
Mogę, tak? Aktualnie ten proces jest w trakcie organizacji. Mamy powołanego w Narodowym Instytucie Onkologii koordynatora wiodącego i po kolei wdrażamy każdy oddział w tą opiekę koordynowaną. Nie mamy jeszcze jasno sprecyzowanej ilości pacjentów.
Cały czas nad tym pracujemy, ale mam nadzieję, że niebawem będę mogła przekazać informację już, jak to wygląda stuprocentowo w praktyce, jak sobie z tym poradziliśmy.
Czyli dalej jest to jeszcze troszkę w powijakach, tak?
Tak. Aktualnie, jeżeli chodzi o koordynację w zakresie leczenia raka piersi, w razie jakichś problemów ja zapraszam do mnie, ja przyjmuję w Narodowym Instytucie Onkologii. Oczywiście chętnie pomogę w granicach swoich możliwości.
Dziękujemy ślicznie. Mamy oczywiście też naszego pięknego anioła. Proszę, proszę odłożyć na stoliku. Tutaj prosimy naszego aniołka, upominki. No i zapraszamy do zdjęcia.